Raz. Już spojrzałem w oczy śmierci, strach mnie nie przeszywa na myśl o następnym, jak mówi przysłowie, do trzech razy sztuka. Wciąż robię swoje, a ta suka na pewno mnie szuka. Moja droga, moja droga zbliża nas do siebie. Tonę w nałogach, a nauk to twój sprzymierzeniec. Nazajutrz się zmienię? Nie wiem, raczej nie, bo kurwa mać, brat żyje z dnia na dzień, tak szczerze. Boję się, że umrę zbyt młodo, nie wierzę w to, że umiem pogodzić się ze sobą. Jeden temat, dwóch MC, dwa spojrzenia. Teraz jeszcze więcej mam do powiedzenia. Powodzenia wszystkim, którzy biją się z losem. Uważaj, by przyjaciel nie sprzedał ci w plecy kosę. Idę za ciosem, biorę to, co się należy mi. Pierdolę przesądy, człowiek, życie to krótki film.
Nawet kiedy nie mam sił, nie chcę żyć, nie czuję nic. Biorę oddech, biorę oddech, biorę oddech. Więc ty nie mów mi, że to jest pic, bo ja dziś biorę oddech, biorę oddech, głęboki oddech.
Nie dałem sobie życia, by samemu je odbierać. W tragicznej sytuacji potrafię się pozbierać. Wieszać się to nie dla mnie, choć jest na to moda. Walczyć, walczyć, to na życie jest metoda. Nie ma takiej opcji, by se jebnąć samobuja. Chociaż na to liczy nie jedna wredna szuja. Rodzice i Bóg życie mi dali, tylko Bóg odebrać je może. Oby wiodło się jak najlepiej, codziennie o to proszę cię Boże. Zaczynałem, nie mając nic na starcie. Od małego tak jak Remp skazany na pożarcie. Ciężko jest zaczynać bez warunków i perspektyw. W znalezieniu szczęścia nie pomoże ci detektyw Malanowski, Rutkowski, ani nawet Monk. Masz szansę ziom, to nie wypuść jej z rąk. Walcz tak jak walczą zawodnicy KSW. Walcz o swoje, biorę oddech w Wilu MCU.
Nawet kiedy nie mam sił, nie chcę żyć, nie czuję nic. Biorę oddech, biorę oddech, biorę oddech. Więc ty nie mów mi, że to jest pic, bo ja dziś biorę oddech, biorę oddech, głęboki oddech.
Depresja, weź przestań, nigdy nie miałeś doła, teraz wiesz, jak to wkręca. Polecam spróbować, bo gdy doła mam, wołam tam, gdzie Bóg z diabłem robią flaszkę. I kurwa mać słowa naprawdę tam nie są ważne. Poważnie to straszne, może drażnię kostuchę. Poważnie to się w trumnie leży, więc skurwie sukę, nie da się przed nią uciec. Ja wcale nie uciekam, chcę być lepszy z dnia na dzień, nim nastanie meta. Rap nie poeta, ja opisuję fakty, narrator jak soku. Nie boję się prawdy, nie ma takiej sytuacji, z której nie wyjdę, gdybyś był jak my, przesiąknięty tym środowiskiem. Wiedziałbyś, że są gorsze rzeczy od śmierci. Ciężko jest żyć, będąc na uwięzi, to co ci się nawet nie śni. To nasze realia, Wilu MCU, rap, konspiracja.
Nawet kiedy nie mam sił, nie chcę żyć, nie czuję nic. Biorę oddech, biorę oddech, biorę oddech. Więc ty nie mów mi, że to jest pic, bo ja dziś biorę oddech, biorę oddech, głęboki oddech.